Czy spora powierzchnia rusztu wraz z możliwością rozbudowy o dodatkowe akcesoria może iść w parze z naprawdę przystępną ceną? Zazwyczaj nie, ale w dzisiejszym odcinku chciałbym udowodnić, że nie zawsze tak jest, ponieważ Broil King w tym roku zrobił świetną robotę i wypuścił model Crown 410 Shadow. Stoi on właśnie za mną i dzisiaj chciałbym nieco więcej o nim opowiedzieć. Ja jestem Dominik, witam Was na kanale DECOFIRE i zapraszam do materiału. Jest to wersja Shadow, czyli wykonana jest w eleganckiej czerni. Możemy sobie tutaj popatrzeć na pokrywę, która właśnie nie dość, że jest czarna, ale również jest emaliowana. To pozwoli zachować ją jeszcze dłużej w bardzo ładnej czystości, ponieważ będzie ona odporna na zarysowania. Przechodząc sobie niżej, mamy półki boczne, które są po obu stronach składane. Po bokach mają też uchwyty na akcesoria, więc naprawdę możemy sobie fajnie zawiesić to, czego akurat nie używamy. Mamy tutaj dodatkowo bardzo eleganckie, chromowane elementy, między innymi napis Broil King na pokrywie, nad którym znajduje się jasny i czytelny termometr, przez to dokładnie będziemy wiedzieli, jaka temperatura panuje w środku kotła. Zobaczmy teraz, co mamy pod pokrywą. Od razu w oczy rzuca się podwójny płaszcz w pokrywie, czyli mamy tutaj bardzo dobre utrzymanie ciepła, dobrą właśnie izolację. Przechodząc sobie niżej, widzimy tutaj ruszt górny, który jest fajnie wyprofilowany, jest on sporych rozmiarów, więc możemy sobie tutaj odłożyć gotowe rzeczy, zrobić jakieś dodatkowe potrawy, które wymagają niższej temperatury. No a przechodząc do sedna, mamy tutaj ruszt żeliwny. Dzieli się on w ogóle na cztery takie przęsła i to jest bardzo fajną sprawą w tym modelu, że mamy tutaj system Do More, a Do More znaczy to, że możemy sobie naprawdę sporo tych akcesoriów tutaj wrzucić, między innymi wok, kamień do pizzy, czy też płytę żeliwną. Naprawdę mamy sporo możliwości konfiguracji, zrobić w nim jakieś warzywa. On będzie się w niższej temperaturze robić, a z tego powodu, że mamy tutaj sporą powierzchnię, możemy sobie na drugiej stronie robić mięso w o wiele wyższej temperaturze. Jeśli chodzi o sam ruszt, to jest on dwustronny. Tutaj mamy stronę stożkową, fajnie będzie spiekała Wasze potrawy, a z drugiej strony jest strona rynienkowa. Jeśli chcecie zostawić więcej soków na ruszcie, chcecie, żeby te potrawy się aż tak nie wysuszały, no to możemy go obrócić i działać właśnie na tej stronie. Jeśli omawiamy Broil Kinga, to oczywiście mamy tutaj aromatyzery, które są gęsto ułożone, będą zbierały sporo soków i tłuszczy, które będą skapywały z rusztu. Jeśli będzie ich nadmiar, no to wszystko fajnie poradzi sobie do tacki ociekowej, którą zaraz Wam pokażę. Na samym dole kotła możecie zauważyć cztery parniki Dual Tube. To oznacza, że mamy tutaj fajną możliwość regulacji temperatury. Możemy odparać dwa skrajne albo dwa boczne. Naprawdę macie tutaj duże pole do popisu. One będą też rozprowadzały temperaturę bardzo równomiernie. To przełoży się na większą wygodę użytkowania. Żeby osiągnąć w grillu wysokie temperatury, niezbędny do tego będzie kocioł, który wykonany jest z odrewu aluminiowo-krzemowego, najlepszego materiału, który dobrze izoluje to ciepło oraz oczywiście będzie też świadczyć o jakości tego sprzętu.
Na samym dole kotła możecie zauważyć ociekacze oraz otwory w kotle. To wszystko będzie fajnie transportowało tłuszcz do tacki ociekowej. Dostęp do niej mamy od tyłu. Jeśli chodzi o sterowanie, jest ono bardzo proste. Mamy tutaj 4 pokrętła. Każde z nich odpowiada za jeden z palników głównych. Jeśli chcecie odpalić całość, po prostu przekręcacie pokrętło w taki oto sposób. Macie tutaj iskrownik i wtedy wszystko Wam się odpala. Jeśli zastanawiacie się, czym taki iskrownik jest zasilany, to na dobrą sprawę zasila go jedna bateria. Jest ona w zestawie. Wkłada się ją od boku i w taki sposób właśnie to wygląda. Tak jak wspomniałem, dostęp do tacki ociekowej mamy tutaj od tyłu. Bardzo łatwo możemy ją sobie wyciągnąć i wysunąć. Mamy tutaj też miejsce na butlę 11-kilogramową, więc bez problemu ona się tutaj zmieści. Zestaw przyłączeniowy, czyli wąż z reduktorem, znajduje się też w zestawie, więc naprawdę mamy tutaj wszystko fajnie, kompaktowo rozwiązane. Cała konstrukcja oparta jest tutaj na 4 skrętnych, brokowanych kółkach, więc bez problemu możemy sobie całością jeździć. Jeśli potrzebujemy, no to możemy sobie to wszystko w łatwy sposób zabrokować, wtedy grill będzie sobie stał w jednym miejscu. A w ogóle jeśli martwicie się o estetykę, no to tutaj macie maskownicę. Z tyłu łatwy dostęp do butli, a z przodu nigdzie nie widać tego, co jest w środku, więc to pozwoli Wam zachować na pewno fajny wygląd całości sprzętu. Jeśli zdarza Wam się przygotowywać imprezy, potrzebujecie więcej miejsca na ruszcie albo chcecie bardziej rozwinąć się poprzez akcesoria, które są do tego modelu dedykowane, a jest ich naprawdę sporo, to ten model na pewno będzie świetnym rozwiązaniem. Znajduje się on w naszym salonie stacjonarnym, więc jeśli chcecie zobaczyć, co do niego pasuje, jak on wygląda, jak on na dobrą sprawę się prezentuje, to wpadajcie do nas, na pewno coś jeszcze więcej o nim opowiemy. To by było na tyle w tym materiale. Trzymajcie się i cześć! Nie, jeszcze raz, ale w tym odcinku. Czekaj, czekaj. No może. Dobra. Tak jak wspomniałem, jeszcze raz. Dobra.